A dzisiaj najba-, najba-, najbardziej ekskluzywna restauracja w całych Stanach Zjednoczonych. Tutaj macie takie ceny, czyli tłumaczę. Drink niecałego dolara. Lody niecałego dolara. Precel z solą albo z cynamonem dolarka. A jogurt dolarka. Hot dog combo dolar trzydzieści osiem. Czekajcie, bo mi pani przerwała. Dobra, pogubiłem się. <laughs> Witam na moim kanale CoJaWidze w U S A T V. Dzisiaj troszeczkę wam pokażę z innej strony ten sklep. Już raz nagrywałem, było dużo nieporozumień. Dużo ludzi nie zgadło, co to za sklep. To dzisiaj wam też nie powiem. To jest bardzo duży sklep. <laughs> Bardzo duży sklep. I takie przykładowe jedzenia. Dzisiaj trochę spożywki wam pokażę, bo kiedyś były inne rzeczy, a dzisiaj spożywka. O, przypomniałem sobie jeszcze ser muszę taki kupić. Camembert. <laughs> Macie ceny, czekajcie, o sorry. Tu macie ceny. L B. Wszystko jest podane w L B. L B to jest mniej więcej czterysta... Czekaj, ile to jest L B? Zawsze mam z tym problem. Kurde, tylko wzrok mi się tak ostatnio spieprzył. Piszę tu gdzieś? Nie piszę, ale to jest czterysta sześćdziesiąt z kawałkiem L B. No i co tu mamy? Takie francuskie rogaliki sześć dolarów. sześć dolarów, dwanaście rogalików chyba, tak? dwa, cztery, dziesięć, dwanaście rogalików, sześć dolarów. Powiem wam tak, da się zjeść te rogale. Lepsze niż bułki teraz, nawet w tych polskich sklepach, bo dam wam większy obraz. Teraz tak wszystko po, tak wszystko to pieczywo, nie pieczywo porobili, że siwy dym Janosik. Tu jest co? Taki zestaw ciasteczek. Popatrzcie, ile to jest. pięć, pięć i pół L B, no pięć trzydzieści L B, dwadzieścia dwa dolki. Co do tych ciastek, to, to jest tak zrobione, że to jest sama słodycz, nie? Ale tak czy inaczej, tak czy inaczej można to zjeść. Oral, nie, nie mylić z oralem, bo to jest Oral B i kosztuje dwanaście. Okej. Pokażę wam przy okazji tutaj torty.
Chcecie sobie zamówić torta na jakąś imprezkę, to możecie za piętnaście dolarów zamówić taki torcik. Czy nie zamówić, tylko kupić. Czy on jest dobry? Nie sądzę, <laughs> żeby był jakiś wyśmienity, no ale, ale są takie ceny, nie? Takie ciasteczka, to wszystko jest tyle słodyczy, że jak nie byliście nigdy w Ameryce, nie jedliście amerykańskich słodkości, to wam się w głowie nie mieści, jak to smakuje. Dlatego, dlatego wam może później pokażę typowych Amo-, Amerykanów. Ja niedługo też tak będę wyglądał jak i oni. <laughs> Tu są już takie same, same chlebki, sama chemia, nie? Sama chemia, ale takie do burgerów, czekaj, ile tego jest? Tu gdzieś pewnie pisze dwanaście, o na cztery, nie, czekaj, e, o to są podwójne, dwa, cztery, sześć, dwanaście, tak, o, no to dwanaście, dwanaście za trzy, trzy dolary, nie? No to wiecie, co tutaj może być w tym, co tu się może zadziać. Tu są już dróż-, droższe, szesnaście za cztery dolary. Tak wyglądają takie bułeczki. Co tu jeszcze? Te pity, może nie takie, ale te tortilla czy pita, nazwijcie to jak chcecie, one są dosyć dobre. Znaczy nie mówię, że te, ale kiedyś tego jadłem dużo. I co? Tu już jest lepszy chleb, taki wykwintny. Czy, <laughs> czy on jest lepszy? Szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia. Nie jadłem go nigdy. A może jadłem, ale nie pamiętam. To jest sto procent. sto procent chleb. sześć dolarów kosztuje. Nie, dwa chleby, przepraszam. Dwa chleby takie kosztują sto dolarów. sto procent. Super. Tu jest podobny, tylko że, że tak się nazywa i też jest sześć. Szósteczka. O. Takie coś kosztuje tyle. Dyszkę. Także niedrogo. Kek piwka. Kek piwka Henia. Ile tego Henia jest? pięć litrów Henia kosztuje osiemnaście dolarów. Heniu zimny? O, Heniu zimny, bo jest zimno. <laughs> A przy Heniu leży sobie takie coś i tylko trzynaście dolarów. Litr siedemdziesiąt pięć. Czyli jakbyście mieli dylemat, czy Henia, czy to, każdy może sobie coś wybrać dla siebie. Dobra, pieczywko wam pokazałem. Przy okazji jakieś napoje. Napoje się, napoje wyglądają tak i cena jest taka, ale dobra. Napoje w ostatnim odcinku pokazywałem, także przejdźmy jeszcze do jakichś mięs, takich spożywczych rzeczy. I, i co?
Takie bagle kosztują tyle. Też bym ich raczej nie jadł, bo są takie niesmaczne. Dyszkę kosztują te almondziki takie, one są fajne. Te polecam, naprawdę. Pieczone z sałat, z tym, z solą i bez soli, to jest spoko. Przejdźmy może teraz. Ja wam powiem tak, te pokazywałem wam rzeczy już w tamtym poprzednim odcineczku, także chciałbym coś nowego pokazać. Chociaż może ktoś nie oglądał, ale nic. Ja trochę spożywki pokażę, bo ostatnio, ostatnio, ostatnio nie pokazywałem żadnej spożywki takiej bardziej, tylko takie inne pierdółki. Także, o, może tak, cena kawki osiemnaście, osiemnaście kosztuje taki dwupaczek, nie? Cyk. I teraz idziemy do lodóweczek. Dzisiaj taki szybki filmek. Szybki filmek, bo, bo szybki. I co możemy sobie zjeść za sześć dolarów? Grecką sałatkę? Nie, czekaj, gdzie to jest? To nie jest grecka sałatka. To jest chicken, a gdzie jest grecka sałatka? Ktoś ją już zjadł. <laughs> Powiem wam tak, tak to wygląda. Tyle kosztuje. Ocencie sami. Powiem wam, że to nieraz jadłem i było dobre. To dyszkę kosztuje. To się da zjeść, ale nie widzę tej greckiej sałatki. Czy to nazwali? O, to nazwali grecką sałatką. No tak. piętnaście dolarów kosztuje takie coś. O, tu jest więcej tego. To będziecie widzieli. Taka dwanaście kosztuje. Tego sporo jest dosyć. Powiem wam, że nie wygląda to tak apetycznie. Jakby nie to z góry, co tam narzucali, to jest chyba indyk, to by dosyć to fajnie wyglądało. No ale sami widzicie, to waży pięć L B i kosztuje dwanaście dolarów. Także naprawdę, naprawdę sporo jest tego. A, o, tu są takie typowe, wrzucacie sobie i pieczecie i to kosztuje siedemnaście. Co tu jeszcze jest fajnego? Tam ma pani jakieś te degustacje, pójdziemy tam. Taki serek do jedzenia za dyszkę. To jest ala zapiekanka. Taka. I kosztuje też dyszkę.
O, tutaj jest zestaw bardziej taki yy, owocowy. Jak ktoś jest fit, to za piętnastaka możecie kupić. No i co? Salomonki prosto z Atlantyku i salom, salomonik kosztuje, czekajcie, gdzie to inny kosztuje? Tyle jest salomonik, tylko musicie sobie zobaczyć. Znaczy to już na wagę, nie? Salomoniki. Tu są jeszcze inne rzeczy. Takie coś. szesnaście z kawałkiem. Inne różne cuda wianki. To wygląda dziwnie. <laughs> Tu też macie do tego ponczusie. Popatrzcie, takie ponczusie za siedemeczkę. I jakieś, jakieś mięsiwo. Oryginalne mięso na grilla. Kosztuje tyle. Pani ma tu degustację, ale chyba się... O, serek pani ma do jedzenia. Kraby. Krab jest dobry. Powiem wam. Krabik kosztuje siódemeczkę. Niedrogo. Tu są inne takie dziwne wynalazki. Shrimpsy. A... Dobra, ja poczekam, poczekam aż pani nałoży więcej, wezmę tackę i sobie pójdę. Nie wiem, czego oni się dziwią, jak ja biorę całą tackę i odchodzę sobie jem to w spokoju. To zawsze się dziwią. Ale taki jestem, nie? Nie no, żartuję, dobra. osiemnaście takie kanapki kosztują. Z chickenikiem. O, proszę, to jest fajne. Dużo sera, piętnaście dolarków. Tu macie takie kanapeczki, dziewięć trzydzieści. Powiem wam tak, na każdej jest data, nie? To jest do szesnastego. Dzisiaj jest piętnasty, czyli do jutra. Jak na świeżo, na świeżo coś znajdziecie, tak jak tam, czekajcie, o tu jest jeszcze jakiś tost, raczej degustacja. Tam pani na przykład sushi, sushi bierze, bierze na bieżąco robi, także się opłaca takie sushi, bo ten, to już trochę leży, no ale to też jest dosyć na świeżo, nie? Nie wiem, co oni z tym robią. Później pewnie, pewnie kąpią w roztworze i dają na nowo. Albo, nie no, żartuję. Eee, no nie wiadomo, co z tym robią. Tu, ci, tu macie jeszcze cycuszki z kurczaczka. Tyle kosztują.
Czyli za kilogram będzie mniej więcej sześć siedem dolków, nie? To jest wszystko za, za L B, za funt. Przy okazji, jakby ktoś nie lubiał mięsa, no to pomarańcze, klementynki, jabłuszka, grejpfruciki, co tu jeszcze, cytrynki. Ceny cebuli wam za chwilę pokażę, tylko dojdę na inne stoisko. Tu są całe te. No dobra. Bifik, bifik kosztuje tyle. Bif jest trochę droższy niż kurczaczek, ale tak naprawdę to i tak się nie znam na tym. Tu mamy, co to mamy? Coś to jest. Też kurczaczki. Taka cena kurczaczka. Tu pani też coś robi, może mi coś da. A nie, pani już skończyła. Tackę, jak mnie widzą w tym, jak mnie widzą w tych sklepach, to tacki chowają albo trzymają. No ale nic. Tu macie jeszcze coś z Australii, z Australii. Tak to wygląda i taka cena. Może tak wam pokażę. Kto będzie ciekawy, to sobie przeczyta. A kto nie będzie ciekawy, to nie przeczyta. No dobra, tam jest, o, jeszcze pieczone te. Tam na, na, na tym, yy, w solarium. Tam to, co nie, nie sprzeda się tutaj, to trafia na solarium, nie? Macie tam solarium i w solarium się to ładnie piecze. Zaraz tam podejdziemy. Ale jeszcze wam pokażę tutaj jeszcze takie coś na chłodno. Czekaj, bo jeszcze ser miałem wziąć na chłodno, taki Camembert, czy jak to się tam mówi. Tylko nie wiem, gdzie on jest, ale może gdzieś w tych chłodniach. Co tu mamy jeszcze? Takie rzeczy. Nie wiem, co to jest, to wam tylko tak dam. Nie jem takich wynalazków, ale jakbyście wy się znali na tym, to coś takiego to wygląda. Te patyczki są dosyć dobre, ale, ale akurat nie, może nie te kolorowe, tylko zwykłe. O, ten jest serek dobry, ja to uwielbiam ten serek. Pierwszy raz jadłem takie coś w Paryżu w dwa tysiące ósmym roku. Kurde, tylko posmakowało mi, posmakowało mi to strasznie. Nie trzeba mnie było namawiać do jedzenia. O, i te są fajne te. Pudding. Tu dwanaście kosztuje szósteczkę, to jest tanio. Kurde, muszę to też wziąć jeszcze.
I co tu jeszcze jest? A, czekajcie. Tak wam na szybkości tylko pokażę, bo mi się już klisza kończy. Muszę sobie większą kliszę jakąś kupić, bo z tymi kliszami to jest... Teraz w lepszej rozdzielczości nagrywam, to moment, ta pamięć idzie. O, tu jest, tu jest jeszcze jedna chłodnia z Panera Bread. Tu są te, jak to się nazywa, Panera Bread mają dobrą kawę, a tu widzę, że mają dobre serki. Przecież nie wiem, czy mają dobre serki, czy nie. No i tyle. I jeszcze chcę wam pokazać tylko to. To jest tak. Takie smażone kurczaczki trzy L B kosztuje piąteczkę. Tak? Chyba, nie wiem. Powiem tak. Nie jestem aż tak mięsożerny, żeby to zjeść. <laughs> No ale ludzie kupują, no widzicie, kupują, zadowoleni. Mówię, ten, to wszystko co, to wszystko co się nie sprzeda, to trafia do solarium. Tam to smażą, ludzie kupują, wszyscy zadowoleni. No i tak się biznes kręci. Także dzięki. O, jeszcze wam, no dobra, miałem jeszcze wam cebulę pokazać. A cebulę, po ile kosztuje cebula? Każdy o to pyta. To już wam muszę pokazać, z której strony ona będzie. Banany kosztują tyle. Jabłuszka. Jabłuszka kosztują sześć. A, o, chyba już widzę, widzę. Widzę, widzę cebulkę. Tu są ceny. Jabłuszka, gruszki, pomarańcze. Proszę bardzo. Jest i cebulka. Za dziesięć L B siódemeczkę. Chyba że chcecie cebulę taką, to jest wtedy za sześć L B piąteczkę. No i tak, moi oglądacze i oglądaczki. Tym oto akcentem kończymy ten odcinek i zapraszam po więcej. Dzięki, pozdro.